Wybuch epidemii w połowie marca spowodował zawieszenie normalnej działalności ośrodka, uniemożliwił nam realizację zaplanowanych wcześniej wydarzeń. Musieliśmy odwołać prowadzone zajęcia z instruktorami, seanse kinowe, spektakl teatralny czy kwietniowy pokaz magii. Wystawę malarstwa pani Alicji Idzik zrealizowaliśmy w wersji online. W podobnej konwencji odbyły się warsztaty czy kiermasz wielkanocny. Z okazji Dnia Dziecka nagraliśmy wspólnie z Miejską Biblioteką teatr w wersji Kamishibai. Konkurs Mikrofon dla Przedszkolaka w tym roku polegał na zgłaszaniu nagranych wcześniej w domu występów. Zmieniliśmy nasz kalendarz na dwa tysiące dwudziesty rok i czekamy na nowe wytyczne z ministerstwa. Złożyliśmy kilka wniosków do Ministerstwa Kultury czy innych organów przyznających granty, a ideą złożenia naszego wniosku do programu Kultura w sieci była chęć i potrzeba wsparcia naszych artystów i twórców z naszej gminy, by ze względu na trwającą epidemię móc realizować w pełni ich twórczość artystyczną.
Projekt Wołowski Elementarz Kulturalny zakłada przeprowadzenie i zorganizowanie aż siedmiu koncertów, w tym dwa będą to koncerty realizowane w formie na żywo. Dodatkowo zorganizujemy i przeprowadzimy aż pięć spotkań z lokalnymi twórcami i artystami. W ramach projektu zorganizujemy również cztery wystawy. Będzie to wystawa między innymi jednej lokalnej artystki oraz podopiecznych sekcji, które działają przy Ośrodku Kultury w Wołowie. Zaprosimy również w ramach projektu do obejrzenia wirtualnej wystawy zorganizowanej przez Muzeum Współczesne w Krakowie. W ramach projektu uruchomimy również portal Wołowski Elementarz Kulturalny, na którym to portalu będą zamieszczone wszystkie zrealizowane w ramach projektu działania, filmiki, spotkania, et cetera. Dodatkowo będzie tam również miejsce dla naszych artystów, twórców, rzemieślników, no wszystkich osób, które znacząco wpłynęły na stworzenie kultury w naszym mieście. Tam, słuchajcie, będziecie również wy jako artyści mieli swoje miejsce. W ramach projektu zapraszamy również bardzo serdecznie mieszkańców naszej gminy do stworzenia z nami galerii. Galeria będzie nosiła nazwę Wołów w czasie korony i będzie prezentowała Wasze zdjęcia, jak spędzacie albo jak spędzaliście czas właśnie w czasie tej pandemii.
W projekcie Wołowski Elementarz Kulturalny zostaną wykorzystane nowe media. Głównie projekt skupia się na przestrzeni wirtualnej, wykorzystaniu internetu do prezentacji wydarzeń i działań oraz do integracji społeczności lokalnej wokół wydarzeń edukacyjno-kulturalno-artystycznych w naszym mieście. Powstanie strona internetowa, platforma Wołowski Elementarz Kulturalny, na którym będziecie mogli znaleźć efekty końcowe wszystkich działań. Powstanie również strona na Facebooku, Instagram oraz kanał na YouTubie.
To, co jest również ważnym aspektem nowych mediów, to łatwy i szybki dostęp do prezentowanej treści. Będziecie mogli wziąć udział w wydarzeniach streamowanych, czyli takich, które będą udostępniane na żywo, dzięki czemu będziecie mogli zaprosić do wspólnego oglądania przyjaciół czy rodziny. Będą również prezentowane materiały w formie nagrań wideo czy dokumentacji, spotkania, wystawy, do których będziecie mogli zajrzeć w dowolnym czasie i w dowolnym miejscu. Ważnym elementem jest również promocja projektu i wykorzystanie aplikacji Bliska. Zachęcamy Was do uczestnictwa w projekcie, nie wychodząc z własnego domu. Wykorzystajcie swoje telefony, komputery i włączcie się do działań online.
Gratuluję Wołowskiemu Ośrodkowi Kultury pozyskania kolejnych środków na rzecz działalność kulturalną w naszym mieście. Jest to duży sukces. Na sześć tysięcy wniosków nasz wniosek przeszedł. Gratuluję całej załodze, panu dyrektorowi i cieszę się, że w takim trudnym momencie pandemii Wołowski Ośrodek Kultury działa, pozyskuje pieniądze. Życzę sukcesów. Pozdrawiam.